I know y'all brothers out there used to watching me, but don't watch me, watch my feet.
Siemanko wszystkim, z tej strony WSG7 i dzisiaj zobaczcie, co do mnie przyszło. Tak jest, właśnie mój zapreorderowany Medal of Honor Warfighter Limited Edition na peceta. I co? Mamy okładkę, mamy akurat tą grę w wersji angielskiej, ponieważ zamawiałem ją na angielskiej stronie. I co mamy z tyłu? Pokazane mamy drużyny, z którymi możemy grać, którymi możemy grać. Jakieś tam trzy fotki i mamy minimalne i zalecane wymagania. No złap. Halo. Coś nie może złapać ostrości. Złe światło jest. Dobra, nieważne. A więc przejdźmy do otwierania tego jeszcze. Jak widzicie, nie jest otworzona gra. Także robię to pierwszy raz. Żebym dał sobie radę. O, akurat trzymam w jednej ręce kamerę. Niezwygodnie to jest, ale myślę, że damy radę. Dobra, udało się. Więc rozrywamy folię. Jest to taki mały, szybki unboxing, na którego czekałem. Na jaką grę czekałem, no. I co, no pudełko jak pudełko, nic specjalnego nie ma. Ale do tego mamy właśnie, jak to się nazywa, kod, z którym będziemy mogli zagrać w Battlefielda 4 beta. Dlatego w sumie to spreordowałem tą zapre. Tutaj macie kod. Tam nie wiem, co tam pisze nawet. Need help, jakiś tam numer telefonu. I tutaj mamy grę na dwóch płytkach, jak widzicie. Disc 1, disc 2. I co jeszcze tutaj mamy? Mamy też jakąś ulotkę. No coś tam z tym dostajemy, jakiś szybki dostęp do szwedzkiej SOG, Spec Ops Operator in Multiplayer. If you're a Battlefield. No czyli dostajemy tam szybko coś odblokowane, jeżeli graliśmy wcześniej w Battlefielda 3, czyli ja grałem, czyli to dostanę. I jeszcze co dostaniemy? Aha, no nic, no to tylko to. No i z tyłu mamy Linkin Park. Chyba jest po prostu reklama jego nowego albumu, ponieważ jak sami wiecie, właśnie on zrobił muzykę do tej gry. I tutaj mamy ulotkę Most Wanted nowego. Most Wanted, przepraszam, który właśnie wyjdzie 2 listopada 2012. Też bardzo ciekawa gra. Zastanawiam się nad kupnem jej. A z tyłu mamy ulotkę Crysisa trójki.
Która też jest ciekawa, no zobaczymy, jak to pójdzie. I tutaj może, jak widzicie, pod płytami jest właśnie zdjęcie z wszystkimi jednostkami specjalnymi i mapą. I zaraz zobaczymy, czy jest Polska, czyli Grom. No, wychodź. Dobra. Jest Polska? Jest Grom nasz, tak jest. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten szybki, krótki unboxing. Gra przyszła, także oczekujcie dużo gameplay z tej gry, ponieważ właśnie zaraz ją zacznę instalować. No i zobaczymy, czy ta gra jest naprawdę taka dobra, jak została zareklamowana. A więc dzięki za oglądanie i czekajcie na gameplay z tej gry. Dzięki, siema.
If you're new to my channel.